eighteen.
Osiemnaście.
Osiemnaście.
House cleaning.
Sprzątanie domu.
Sprzątanie domu.
Today is Saturday.
Dzisiaj jest sobota.
Dzisiaj jest sobota.
We have time today.
Dzisiaj mamy czas.
Dzisiaj mamy czas.
We are cleaning the apartment today.
Dzisiaj sprzątamy mieszkanie.
Dzisiaj sprzątamy mieszkanie.
I'm cleaning the bathroom.
Ja sprzątam łazienkę.
Ja sprzątam łazienkę.
My husband is washing the car.
Mój mąż myje samochód.
Mój mąż myje samochód.
The children are cleaning the bicycles.
Dzieci czyszczą rowery.
Dzieci czyszczą rowery.
Grandma is watering the flowers.
Babcia podlewa kwiaty.
Babcia podlewa kwiaty.
The children are cleaning up the children's room.
Dzieci sprzątają pokój dziecięcy.
Dzieci sprzątają pokój dziecięcy.
My husband is tidying up his desk.
Mój mąż robi porządek na swoim biurku.
Mój mąż robi porządek na swoim biurku.
I am putting the laundry in the washing machine.
Ja wkładam pranie do pralki.
Ja wkładam pranie do pralki.
I am hanging up the laundry.
Ja wieszam pranie.
Ja wieszam pranie.
I'm ironing the clothes.
Ja prasuję pranie.
Ja prasuję pranie.
The windows are dirty.
Okna są brudne.
Okna są brudne.
The floor is dirty.
Podłoga jest brudna.
Podłoga jest brudna.
The dishes are dirty.
Naczynia są brudne.
Naczynia są brudne.
Who washes the windows?
Kto umyje okna?
Kto umyje okna?
Who does the vacuuming?
Kto odkurzy?
Kto odkurzy?
Who does the dishes?
Kto pozmywa naczynia?
Kto pozmywa naczynia?